Witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku chciałbym pokazać Wam, jak wykonuję otwory, dziurki w pojemnikach dla moich ptaszników. Tutaj widzicie przykładowy pojemnik dla małego ptasznika nadrzewnego. Schemat robienia otworów wygląda tak, że z jednej strony robię dziurki trochę niżej, tak samo z drugiej, natomiast przeciwne boki mają otwory u góry. Do tego na wieczku też występują otwory. Wielu ludzi wykonuje takie dziurki za pomocą igły rozgrzanej nad świeczką. Takiego otworu pewnie tak szybko nie zrobicie, jest to dość duża dziura, jakieś dwa milimetry. Sposób ten dla mnie z wypalaniem jest niezbyt wygodny. Po pierwsze zapach spalonego plastiku, po drugie monotonne nakłuwanie. Ja wykonuję takie otwory za pomocą wiertełek. Taki zestaw możecie kupić gdzieś za dziesięć złotych. Ja taki dostałem. W środku znajdują się różne wiertła o różnej średnicy. Od najmniejszych, które wyglądają tak. No oczywiście po wielkie rozmiary. Takim małym możecie robić przykładowo otwory w kliszówkach, matchboxach, chociaż te większe też możecie stosować zależnie od wielkości pająka. Ja do takiego pojemnika stosuję wiertełko o rozmiarze trzy i pół. Nie jest to duża dziura. Po wywierceniu jest dosyć ładna. Zapewnia porządną cyrkulację powietrza. Tutaj jest prawdopodobnie, sądzicie, trochę przesadzona ta wentylacja, że czemu tak dużo, dlaczego. Ale żeby nic mi w środku nie pleśniało, dobra cyrkulacja jest mi potrzebna. Sposób jest bardzo prosty, potrzebna Wam jest jakaś wkrętarka. Nie radzę używać wiertarki, zbyt duże obroty. Zwykła wkrętarka, najtańszy model jaki mogłem znaleźć. Wystarczy wkręcić wiertełko i można brać się do roboty.
Nic prostszego. Lepsze to niż nagrzewanie igły bądź też jakiegoś innego kawałku metalu ostrego, by potem przekuwać na siłę. Dla przykładu pokażę Wam, jak wykonać takie dziurki. Tak i tak potrzebuję jeszcze pięć takich pojemniczków, ponieważ niedługo będę przekładał moje podrostki na drzewniaków do nowych pojemników. Także przy okazji nagrywam ten filmik. Cały proces Wam przyspieszę, nie chcę Was zanudzać. Jeszcze kilka wskazówek co do wiercenia w plastiku. Najlepiej używać wierteł do metalu. Podczas wiercenia nie radzę włączać od razu dużych obrotów. Zaczynać powoli z delikatnym naciskiem, ponieważ przy większym nacisku, w zależności też od plastiku, prawdopodobnie Wam pęknie to. Nie są to jakieś mocne pęknięcia, zaraz wieczko na pół, czy coś w ten sposób. Po prostu kreska, pęknięcie. Wieczka robię w taki sposób, że zakładam dane wieczko na pojemnik, na którym ma się znajdować. Biorę wkrętarkę i delikatnie zaczynam nawiercać. Bardzo małe obroty na początku, zwiększając w trakcie. I w taki oto sposób powstają takie ładne otwory. Po wywierceniu zostaje tutaj taki kawałek plastiku. Przeważnie to zrywam, lecz niekiedy zostawiam. Pająki lubią o to zaczepiać swoje pajęczyny, co pomaga im w tworzeniu swojego domku. Także przyspieszę Wam teraz cały proces. Nie będę nagrywał wszystkich pięciu pojemników, nagram tylko ten jeden, żebyście mniej więcej wiedzieli, o co chodzi. Nie musi być to idealnie. Wystarczy po prostu, by były dobre rozmiary otworów dla odpowiedniego pojemnika. Nie bawię się w żadne tam rysowanie kresek, żeby to było równo. Na bokach staram się robić to prosto, lecz wieczko mi nie jest do niczego potrzebne. Co do boków, pojemnik kładę na leżąco. Boki są bardziej elastyczne, dlatego też należy z nimi bardziej uważać.
Potrafią pękać dosyć często. Co do tej naklejki, szklanka z wrzątkiem, na chwilę przykładam. Po chwili naklejkę można w delikatny sposób zerwać. Jeśli komuś przeszkadza oczywiście. Ja ściągam te naklejki dla lepszej widoczności. I w taki oto sposób wykonuję dla wszystkich moich pojemników plastikowych otwory. Zawsze po wywierceniu próbuję sprawdzić, czy te resztki plastiku są luźne, czy też nie. Większość jest takich, co po dotknięciu zaraz odpada. Tego się pozbywam, a resztę zostawiam. Takie oto zadziorki pozwalają ptasznikowi na łatwe przyczepienie pajęczyny. Nie trzeba tam żadnych kijków wkładać, patyczków, wiadomo, wystrój jakiś będzie. Lecz to w zupełności mu starczy. Nie mówię, że jest to potrzebne koniecznie, ponieważ pająk nawet sobie do tego gładkiego pajęczynę przyczepi, ale to w jakiś sposób wydaje mi się, że ułatwia mu robotę. Także moim zdaniem jest to najszybszy sposób na wykonywanie otworów. Naprawdę wydaje mi się, że taka walka z igłą dla przykładowo pięćdziesięciu takich pojemniczków, nie mówię też o tym smrodzie plastiku, dlatego polecam takie rozwiązanie. Naprawdę szybkie. Możecie kupić sobie różny rozmiar wiertełka, wiadomo, są to najtańsze wiertła, dziesięć złotych kosztował cały zestaw. Te małe, cienkie, musicie z nimi uważać, są bardzo delikatne. Te grube nie pękają przy takim plastiku, to jest nic w sumie dla tego wiertła. Także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że wykorzystacie ten pomysł, który mam nadzieję pomoże Wam w przyszłości. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.